Ten rok był trudny chyba dla rolników, bo pogoda nie rozpieszczała, ale mimo wszystko plony są obfite. Myślę, że możemy rolnikom dziękować za ich pracę, za ich trud, który włożyli w to, żeby plony były odpowiednie i dzisiaj widzimy efekt tej ich ciężkiej pracy. W tym roku Klukowa Huta, Łysienice, Nowa Wieś i Żuromino przygotowały fantastycznie, udekorowały Klukową Hutę. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Nawet elementy militarne się znalazły, pojawił się czołg. Mam nadzieję, że nigdy nie będzie go trzeba wykorzystywać.
O, tegoroczne plony były bardzo udane. Dużo zboża zebraliśmy, słomy, także naprawdę w tym roku pogoda dopisała, jesteśmy zadowoleni. 32 hektary ziemi posiadamy ornej, hodujemy bydło w ilości 90 sztuk, a kierunek użytkowy to jest typowo mleczny.
Ten rok jest inny zupełnie niż lata ostatnie, a więc rolnicy musieli borykać się z pewnymi, ja to nazwę anomaliami pogodowymi, bo przecież zarówno lipiec, jak i sierpień w dużej mierze były to miesiące bardzo deszczowe, co nie jest charakterystyczne dla naszego klimatu, a utrudniało to znacząco pracę rolnikom przy zbiorach. Niemniej wydajność musimy określić na satysfakcjonującym, wysokim poziomie. Niemniej jednak ta niesprzyjająca aura, te warunki atmosferyczne spowodowały, że jakość zbóż też nie jest taka, jakiej chcielibyśmy sobie życzyć, co powoduje często obniżone wartości skupowe płodów rolnych. W tym miejscu warto podziękować rolnikom, bo naprawdę warunki w tym roku były bardzo trudne.
Ręce w dziurawych kieszeniach. Łatwo było snuć opowieść o tym, że się nic nie zmienia. Daję słowo.
A ja to mogę wysłać pani mailem?
Jo, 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 to ja poproszę. To na pamiątkę jej, nie?
Më przede wszëtczim przëwiezlë sebie. <laughs> W strojach më przëjachelë, bëlë më na mszë, szlë më w kòrowòdze, a tuwò mómë stojiskò Z naszima produktama mómë, pieczemë plińce, robimë fritczi dlô dzecy i mómë ciasta różné, sernik, drożdżówka, kawã zrobimë, herbatã zrobimë, lemoniadã mómë, co chto chce.
KGW Borucino dzisiaj przyjechało z samymi pysznościami. Karkówka w kapuście, mamy kaszankę z cebulką, mamy żurek, mamy mnóstwo ciast, gofry bąbelkowe, zakręconego ziemniaka, także same pyszności, dla każdego coś dobrego.
Żurek, bigos, chleb ze śmelcem, gofry, kompot z owoców naszego sadu, kawa, herbata.
Przyjechaliśmy dzisiaj z zakręconym ziemniakiem, z zapiekankami, pysznym bigosem, pysznym żurkiem. Mamy również mini burgerki, pyszne ciacho. I tak jak już mówiłam na scenie, miła atmosfera.
Dla mnie w sumie zawsze to jest najważniejsze święto, jakie mają rolnicy. W mojej rodzinie zawsze dożynki były wielkim, wielkim świętem.
A teraz jestem tu,
No, mamy dużo miejsc takich, w których można usiąść sobie, pogadać, trochę zieleni, piękny orlik, plac zabaw. Też mamy mural, który malujemy dalej. Będzie przeciągnięcie. No i w ogóle różne konkursy, zabawy mamy tam. Zapraszamy do nas.
No i mieszkańcy bardzo dbają o swoje obejścia.
Oczywiście, jak najbardziej. Zresztą to widać. Jak ktoś nie wierzy, lepiej przyjechać, zobaczyć.
Na co przeznaczycie wygraną?
No już jest przeznaczone na kolejny etap muralu, który malujemy. Będzie ukończony w przyszłym tygodniu, otwarcie gdzieś za 2 tygodnie.
Co będzie przedstawiał?
Starożytność i współczesność. Będzie kuźnia, jedyna studnia z wodą, ujęcie, która była jedna na całą Kamienicę. No i współczesność, nasze kaszubianki.
Wieńce też piękne. Wieńce widać, że kosztowały dużo pracy, że się mieszkańcy zaangażowali w to, żeby te wieńce wyglądały w taki, a nie inny sposób. Naprawdę komisja konkursowa miała dużo orzech do zgryzienia, żeby ustalić kolejność.